Wybiło południe.
Zelma na YouTubie!
Witam wszystkich wiksiarzy!
Dawaj suba, witaj w klubie! Dzień dobry! Jeżeli ktoś by mnie zapytał, co tam umie, no powiem krótko, no pasmo samych sukcesów. Żona dzwoni, samochód nie zapala. <laughs> Ale to nie jest powód do, do tego, żeby się czymkolwiek przejmować. No i dobra, leci. Szyba się w Farmtraku potłukła, wyrwało drzwi, bo ten siłownik jest strasznie mocny. I chyba, nie wiem, czy on jest za długi trochę. No to jest od B M W. Jak się trzymało drzwi, to było lepiej, ale coś tutaj nie pykło. Także ten. Jak idzie?
Jak po Brygidzie.
Jak po Brygidzie. Jak ktoś ma trzysta dwadzieścia tysięcy przebiegu i prawdopodobnie jakaś kuna albo mysz, albo szczur się w nią wpakował. Klimatyzacja najpierw przestała działać, była niedawno nabijana. Teraz przestał w ogóle działać. No i otwieram maskę, patrzę, tam tapicerki całe porwane u góry. No nie wiem, kurna, czy te francuskie, te szczury albo jakie kuny pomyliły żabie łódka, czy o co chodzi, że myślały, że jak francuskie to ten, no... No kurde, tak się zdziwił człowiek trochę. E, znaczy zdziwił, no takie rzeczy się zdarzają, no. Jak i w ciągnikach, czy w innych rzeczach, natomiast no niekoniecznie to jest y, dobre, nie? E, dzisiaj będziemy się zajmować e, transportem zboża, e, nie wiem, pięćdziesiąt metrów od garażu do sypu, żebyśmy mogli je oczyścić z plew i innych zanieczyszczeń, no i zaprawić, nie? Bo delikatnie mówiąc, chyba te firmy trochę pogięło, nie? Eee, już wiadomo, no chętnie też by tam człowiek im reklamę zrobił, jakby darmo dali. To bym tam wam mówił, no że wiecie, <laughs> bardzo dobry materiał, warto za niego zapłacić. No i kupiłem, no to też część, część tam kupiłem, że raz, żeby mnie ta agencja nasienna też nie ścigała. No ale no powiedzmy sobie szczerze, tak nie? Ja akurat nie mam żadnej reklamy na materiał siewny w tym roku, więc mogę tak sobie gadać. E, znaczy mogę, no zawsze można gadać, no bo trzeba prawdę mówić, no w stosunku do cen, e, które są na rynku, no... No trochę przegięcie pały, tam dwa sześćset, dwa sto pięćdziesiąt. E, od razu mogę powiedzieć, no bo mam kupione, w Ampolmerolu mam e, Diploma dwa sześćset, natomiast Reform jest po dwa sto pięćdziesiąt. No tam zawsze mówiłem, jak to tam wygląda z tymi materiałami. My mamy Reforma, mamy Diploma, mamy Keramika, mamy Kilimanjaro. No ale ceny to w punktach tych do zakupów nowego materiału No skąd oni to pobrali, to ja sam nie wiem, nie? Także no samochód mi się trochę tak posypał. No i, no i będziemy tam przewozić. Kamera cała w tawocie upędzlowana, bo jeszcze talerzówki nie dokończyłem. No więc trochę tam dzisiaj o tym pogadamy. Eee, no co? Eee, powiem wam, no nie mogę dogonić troszeczkę teraz tej roboty. Chciałbym jeszcze oświetlenie w Kvernelandzie dokończyć, takie robocze. Kurde. Takie... Eee, tak to, tak, tak to jak w życiu, tak to jak w życiu. Jedno naprawiasz, drugie się zepsuje. Tu mam prostowody do wymiany, już nowe kupione. No i co? No, to, to, i co mam wam gadać, no? No życie, no, takie życie. Byłem ostatnio w Warszawie w weekend na tych Drift Masters, Red Bull. E, ogólnie wam powiem, no fajne, no fajne, zarąbiste samochody. Fajnie miło pooglądać. Natomiast no, pooglądać, nie? No, pooglądać, no pooglądać. Człowiek by pojeździł, nie? A nie tam pooglądać. Lepiej dopłacić parę złotych, wynająć jakąś furę, no ale tam przy okazji małe spotkanko tam było i zobaczymy, może jakieś filmy tam powlatują. Eee, jeszcze tam w najbliższym czasie się tym może YouTube'em trochę pozajmuję. A ktoś tam pisał, że myślał, że już kanał zamknięty. No powiem wam szczerze, że lubię tego YouTube'a robić, bo to jest spoko temat. Eee, nie spinam się jakoś za mocno, tak, nad tym. I docelowo, przyszłościowo, no to fajnie by było powrzucać sobie, ale nie już seriami, tylko trochę tak tych filmów, żebyśmy mieli też jakiś kontakt, ale przyszłościowo, tak na dłuższą metę. To jest też jakieś obciążenie, wiecie. Ale się tak, kurczę, książkę jakąś wziąć w rękę, niż ślężeć przed komputerem. Wzrok też dostaję, to też nie jest tam takie wcale cudowne i przyjemne. Jak ktoś robi YouTube'a, to wie, o czym mówię. No, ale no ile dam radę, no to bym chciał tego robić, nie? To ktoś tam się śmieje, że standardowo jak to umie żniwa w grudniu. No, <laughs> no kurna, no. Nie wiem, jak się dobrze dzisiaj by udało, yy, to może ten, to może z dziesięć ton byśmy zaprawili. To i takie wiecie, za chwilę znowu indyki do szczepienia, wszystkie igłą. Bo ktoś ostatnio z kimś jakimś znajomym rozmawiałem, on mówi, toż chyba nie igłą. <laughs> Mówię, no jak nie? Każdego jedziesz igłą, tam sześć tysięcy, to u nas jest przecież bardzo mała produkcja. Eee, to to jest do zrobienia. No to wiadomo, gnojowica zajmuje czasu. Ale co wam mogę powiedzieć? No wszystkie pola, wszystkie pola umie. Eee, Dostały, znaczy generalnie przez dwa lata ostatnie to nie było pola, które by nie dostało nawozu naturalnego. No więc ja tutaj też się jakoś tym ratuję. E, trochę ze znajomymi ostatnio rozmawiałem, no to e, ten... Nie za bardzo zadowoleni, w sensie no tacy zniesmaczeni trochę tymi cenami, tym wszystkim. No ale no słuchajcie, no takie kurczę, no trzeba do przodu powolutku, spokojnie, no spokojnie, to się da. Zawsze jest raz lepiej, raz gorzej, no i co ja mam wam mówić? Płakać nie można, chociaż się czasami chce, no ale trzeba robić swoje. Trzeba robić swoje. O i widzicie, tutaj łyżka tak, kurczę, jest skonstruowana, że trzeba pozgarniać, bo się rozsypuje. O, w tawocie, w ten, w oleju. No i tak, kurczę, ten, w tym Zetorze też te koła leży, kurna, wszystko, że momentami, jak wiecie, przechodzę tej roboty właśnie nie możesz do... Ale ja, ja wolę tak, ja wolę tak, ja wolę tak e, po prostu w, pracować, że nie nadążam, nie? Że nie nadążam i gonię każdy ten dzień gdzieś tam, tylko czasami jak, jak już teraz ta robota idzie, że ja już tutaj to zboże ładuję, już nie wiem, te filmy tam robię czy coś, e, to jest okej. Najgorzej to mnie irytuje, jak się kompletnie tej roboty nie może, siema! Roboty nie możesz dogonić. Co on tworzy? Roboty nie możesz dogonić, a się kompletnie ta robota nie układa. Tutaj stworznia pieruńskiego nie mogę wybić, e, bo jak tej roboty, ja ogólnie wolę, jak tej roboty jest dużo. Jak e, mam na głowie więcej, i ja wtedy tak się spinam i jakoś jak ta robota już tak się ją dogania, to ona, to wtedy jest taka satysfakcja z tego, nie? A chyba najgorsze, co może być, to jest e, taka ta jesienna handra, że e, e, że nie ma, wiesz, nie, nie tak, rano na przykład tak o, leje, <coughs> w polu nie idzie robić, <coughs> albo impreza za imprezą i takie, takie lelum polelum, nie? To, to, to ja już wolę, kurczę, jak jest, jak jest tej roboty może trochę za dużo, no wiadomo, to wszystko do jakichś tam granic, granic e, możliwości i wytrzymałości, nie? No bo potem to też jakieś tam stresy czy coś generuje. No ale jak była ta przerwa spowodowana tą ptasią grypą czy coś, no to wiesz, co lipa, nie? I niby ta przerwa była i myślicie, że co, że ponadrabiałem czy coś. D czterdzieści siedem też była nieruszona, bo to też jakieś, a to kontrole, a to to, a to tamto.
I wcale to też tak kurczę tam ee, to za duża teoretycznie ilość czasu to wcale, wcale też nie jest taka dobra. To też tak kurczę mówię, jak za dużo masz nieraz wolnego, to, to też taki rozleniwiony jesteś. No i dobra, leci. Szyba się w Farmtraku potłukła, wyrwało drzwi, bo ten siłownik jest strasznie mocny. I chyba, nie wiem, czy on jest za długi trochę. No to jest od B M W. Jak się trzymało drzwi, to było lepiej, ale coś tutaj nie pykło. Także ten. Jak idzie?
Jak po Brygidzie.
Jak po Brygidzie. E, leci tutaj ładnie nam. E, to jest akurat Kilimandżaro. To drobne nasiona. Może trochę za gęsto było zasiane. Może trochę pozmniejszamy w tym roku obsady. Ale nam się w miarę to sprawdza.
Bo wylatuje trochę.
Tu mamy odpad. Mam jakiś sznurek. Tutaj nam wylatuje odpad. Drobne nasiona. Dalej lecimy z zaprawianiem. Wypadek się stał, bo szyba strzeliła. No ale jakoś tam powoli leci. cztery, siedem, jakieś dziewięć, dziesięć ton będzie za chwilę ogarnięte. Ładnie leci, tam trochę zaczęliśmy to inaczej jeszcze mieszać. A potem to już będziecie przy siewach widzieli, nie? Jak tam część tego materiału wygląda. Zobaczymy, jak to tam będzie za rok wychodziło. Scenikiem zaprawiamy i... Dobra, część materiałów gotowa. E, część dojedzie w kwalifikacie. trzy i pół tony zamówiłem kwalifikat. Oczywiście kamera zawsze odmawia posłuszeństwa. trzy i pół tony mam kwalifikatu w cenie dwa sto pięćdziesiąt i dwa sześćset netto. No ale częściowo trzeba tam. Eee, znaczy trzeba. No ja po prostu wymieniam co roku na część hektarów tam. Po prostu kupuję sobie dwie, trzy odmiany takie, jakie uważam i, i tyle. A część mamy gotową. Także trzymajcie się, hej.